Dziś przyjrzymy się, czym jest tak zwana nowomowa, czyli termin, który pierwotnie pojawił się w dystopijnej powieści George'a Orwella Rok 1984, a dziś jest również stosowany na określenie rzeczywistych prób tworzenia ideologicznego języka fałszującego rzeczywistość. Nowomowa, czyli sztuczny język z powieści Orwella, miał na celu ogłupienie obywateli i ograniczenie sposobu mówienia, jak i myślenia, tak aby nie dało się wyrażać poglądów ani nawet myśleć w sposób sprzeczny z oficjalną ideologią panującego reżimu. W praktyce odbywa się to poprzez wyłączanie pewnych określeń z powszechnego użytku, tworzenie nowych, a także zawłaszczanie istniejących terminów i zmienianie ich znaczenia oraz poprzez prowadzenie propagandy zajmującej jak najszersze obszary komunikacji i posługującej się stałym zestawem haseł i określeń fałszujących rzeczywistość w celu narzucenia ludziom konkretnego systemu wartości. Nowomowa skupia się także na silnym nacechowaniu języka, tak aby słowa określające idee i poglądy zawsze miały pozytywny lub negatywny wydźwięk. Przez to samo mówienie o konkretnych ideach ma wywoływać od razu określone skojarzenia, pozytywne dla tych zgodnych z panującą narracją i negatywne dla tych z nią sprzecznych. Historycznymi przykładami nowomowy może być choćby zawłaszczenie przez państwa socjalistyczne słowa demokracja i stosowanie go do systemów niedemokratycznych, np. w Niemczech czy Korei Północnej. Lub też określanie przez Stany Zjednoczone wszystkich działań militarnych sprzecznych z ich interesem jako terrorystyczne. Wszystko to, eliminując, rozmywając i zakłamując dane określenia, sprawia, że pewnych idei po prostu nie da się skutecznie opisać, a co za tym idzie o nich dyskutować, co utrudnia wyrażanie sprzeciwu wobec narzucanych norm. A osoby wychowane już w warunkach powszechnej nowomowy pozbawia to możliwości konceptualizowania sobie idei innych niż te normowane przez język, co zawęża zasób poglądów, do których rozważania jest się zdolnym i utrudnia nawet myślenie w sposób inny niż ten narzucony przez panującą narrację. Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.